Witam, Piotr Zygier z tej strony. Dzisiaj nie w moim ogrodzie, dzisiaj słuchajcie, jesteśmy na polu golfowym, gdzie jestem członkiem. Mam możliwość nagrania tutaj kilku filmów właśnie przy użyciu ich symulatora. Słuchajcie, używamy tutaj symulatora firmy SkyTrak. Jest to bardzo fajne urządzenie, które jak za chwileczkę zauważycie, pokazuje rotację piłki, jaką nadajecie podczas uderzenia oraz tor lotu piłki, także jest to naprawdę fajne urządzenie i wyjątkowo do dzisiejszego filmu na pewno nam się to przyda. Słuchajcie, dzisiaj opowiem Wam o tym, jak w najprostszy sposób uderzyć fade. W poprzednim filmie opowiadałem o tym, w jak najprostszy sposób uderzyć draw. Jeśli nie oglądaliście jeszcze tego filmu, słuchajcie, zapraszam do oglądania. Jest tam dużo fajnych informacji, które na pewno Wam się przydadzą. Przejdźmy do tematu. Słuchajcie, co to jest fade? Otóż fade jest to uderzenie, które dla zawodników praworęcznych rozpoczyna swój lot po lewej stronie od wyznaczonego celu i skręca w powietrzu i ląduje w prawo, czyli lot piłki jest z lewej do prawej. To jest dla zawodników praworęcznych, dla zawodników leworęcznych będzie to odwrotność, czyli lot piłki będzie z prawej do lewej. Więc jak w najprostszy sposób uderzyć właśnie fade? Słuchajcie, jeżeli chcecie uderzyć relatywnie proste uderzenie, co musicie zrobić? Ustawić się tak, aby wasze stopy, kolana, biodra, klatka piersiowa oraz barki były ustawione równolegle do linii waszego celu. To jest ustawienie do, tak jak powiedziałem, relatywnie prostego uderzenia. Jeżeli chcecie, aby ta piłka rozpoczęła swój lot w lewą stronę, co musimy zrobić? Zmienić pozycję wyjściową ciała. Czyli z pozycji, gdzie moje ciało jest równolegle do linii mojego celu, otwieram moje ciało właśnie do tej linii. Co to znaczy? To znaczy, że gdzie moje stopy są ustawione równolegle, teraz moje stopy są ustawione w lewą stronę od tej linii. Teraz to spowoduje, takie ustawienie spowoduje, że jeżeli wykonałbym zamach, ta piłka poleciałaby w lewą stronę. Teraz oczywiście ja chcę, aby ona rozpoczęła w lewą stronę i chcę, aby wróciła w prawo. Co należy zrobić? Tutaj musimy zmienić troszeczkę pozycję główki kija, łopatki. Musimy ją otworzyć w relacji do naszego ciała. Czyli ja teraz moje stopy, kolana, biodra, klatka piersiowa oraz barki są skierowane w lewą stronę. Teraz, aby ta piłka dostała rotacji takiej, aby wróciła z lewej do prawej, muszę tą łopatkę kija otworzyć. I teraz co mam tutaj na myśli? Słuchajcie, jeżeli mój cel jest w tamtą stronę, łopatka jest teraz skierowana w kierunku mojego celu. Jeżeli chcę, aby łopatka była otwarta, po prostu zmieniam jej pozycję tak, aby ona była skierowana w prawo od mojego celu. Natomiast jeżeli chcę zamknąć łopatkę, skręcam tą łopatkę w lewo, tak aby ta łopatka była skierowana w lewą stronę. Przy uderzeniu fade chcemy, aby ta łopatka była skierowana w prawą stronę od naszego celu, czyli wykonuję po prostu taki ruch. Ok?
Więc kiedy już mam pozycję wyjściową taką, aby moje ciało było skierowane w lewo od mojego celu, teraz ustawiam łopatkę, otwieram łopatkę, tak jak przed chwileczką zademonstrowałem, i teraz moja łopatka w relacji do mojego ciała jest otwarta. Natomiast do celu właśnie ona jest ustawiona na mój cel. I teraz zwróćcie uwagę, jak ja teraz trzymam kij. Ok? Nie starajcie się zmieniać pozycji łopatki w momencie, kiedy macie już wasz grip tutaj ułożony. Jeżeli będziecie w takiej pozycji i zmienicie pozycję i teraz będziecie chcieli otworzyć tą łopatkę, zwróćcie uwagę, co się stanie. Jeżeli jesteście w pozycji tutaj wyjściowej, wasz cel jest tam, zmieniliście pozycję tak, aby uderzać fade, uchwyt się nie zmienił, teraz co zrobiliście? Otworzyliście łopatkę, czyli po prostu tylko zmieniliście pozycję waszych rąk. A tak naprawdę podczas swingu te ręce będą chciały wrócić do swojego naturalnego uderzenia i najprawdopodobniej uderzycie hooka albo mocnego dosyć pola w lewo. Także pierwsza rzecz, tak jak tutaj zwróćcie uwagę, jak ja trzymam kij, kiedy mam pozycję wyjściową przyjętą, ustawiam łopatkę kija tak, aby była w kierunku mojego celu. Teraz delikatnie przytrzymuję tutaj i teraz dopiero z tej pozycji ja układam mój uchwyt na kiju. Ok? I teraz z takiej pozycji jestem gotowy do tego, aby wykonać zamach. I teraz jaki zamach wykonujemy? Po prostu wykonajcie taki zamach, jaki macie. Po prostu swój najbardziej neutralny zamach, jaki macie. Nie musicie tutaj pracować nad płaszczyzną zamachu, nie musicie tutaj pracować nad utrzymaniem impaktu po to, aby nadać tej piłce rotacji. Poprzez to, że zmieniliśmy pozycję wyjściową, ścieżka naszego kija, czyli ta płaszczyzna poruszania się naszego kija względem linii naszego celu, względem piłki, już została zmieniona właśnie poprzez pozycję wyjściową. Więc teraz, kiedy zmieniliśmy pozycję tutaj łopatki kija, to powinno spowodować, aby ta piłka poleciała z lewej do prawej, więc spróbujmy. Słuchajcie, ja teraz wykonałem swój neutralny zamach, tak jakbym chciał uderzyć piłkę na wprost, również wykonałbym dokładnie taki sam zamach. Nie pracowałem nad <clears throat> płaszczyzną zamachu, nie pracowałem nad trzymaniem tutaj impaktu, tak aby ręce były do przodu. Zwróćcie uwagę na to, jaki tutaj efekt uzyskaliśmy. Ja Wam to tutaj powiększę i puszczę Wam tutaj replay, także zwróćcie uwagę, jak to wyglądało. Więc piłka rozpoczęła ewidentnie z lewej strony i teraz wraca na prawo. I teraz po tym, jak piłka wylądowała, zwróćcie uwagę, jaki mamy efekt. Ok? I zwróćcie, ewidentnie ta piłka rozpoczęła w lewo i skończyła po prawej stronie. I tak jak powiedziałem, ja tutaj Ja tutaj w żaden sposób nie pracowałem nad płaszczyzną zamachu, nie pracowałem nad tym, aby utrzymywać nadgarstki w jakiś sposób. Po prostu zmieniłem pozycję wyjściową mojego ciała, zmieniłem pozycję łopatki kija względem mojej pozycji ciała i wykonałem dokładnie taki sam zamach, jakbym wykonał do uderzenia, słuchajcie, na wprost, tak jak na początku opowiedziałem. Także to jest najprostszy sposób do tego, aby uderzyć fade. A teraz, jak bardzo będziecie chcieli zakręcić tą piłkę, jest zależne tylko i wyłącznie od tego, jak bardzo otworzycie pozycję waszego ciała do linii waszego celu i jak bardzo będziecie otwierać łopatkę kija do pozycji wyjściowej waszego ciała po zmianie. Także to są tylko te rzeczy, które musicie zmienić i to będzie wam pozwoli wam na pewno bardziej kontrolować te uderzenia niż właśnie praca nad płaszczyzną zamachu, czy praca nad tym, aby utrzymywać nadgarstki w odpowiednim miejscu podczas impaktu, aby właśnie uzyskać taki efekt. Także słuchajcie, popracujcie nad tym. Najlepiej, słuchajcie, koszyk piłek na driving range'u, zmieniajcie pozycję ciała tak, aby dopasować właśnie najlepszą, najbardziej odpowiednią pozycję ciała dla Was do tego właśnie uderzenia, tak aby Wam to wizualnie pasowało, abyście uzyskiwali odpowiednie rezultaty. Słuchajcie, pokombinujcie troszeczkę na driving range'u, zmieniajcie pozycję ciała, ustawiajcie tą łopatkę troszeczkę inaczej i wykonujcie dokładnie ten sam zamach. Zobaczycie, jaki rezultat uzyskacie i to na pewno pomoże Wam kontrolować piłkę o wiele, wiele lepiej. Także mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę. Zapraszam do dołączenia do mojej grupy na Facebooku ZygaGolf i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Dziękuję.